Siemaneczko widzowie, z tej strony Alzur i w dzisiejszym odcinku dosyć ciekawy film, bo z prawdziwego życia. No pierwszy w sumie film i to jest film z roweru.
A i sorry widzowie za z boku ten czarne coś. To chyba powinno zaraz zniknąć.
Jestem tutaj z, no nieważne kim, nie wiem, ej, jakie macie niki? Żebym mógł nawet podać.
Jajo!
On tu, ten gość live'uje tu, na TikToku chyba. No. Jakie niki? Jaki nick masz? Jak chcesz, jak mam na ciebie mówić?
Tak? Dzień dobry.
Okej. <laughs>
Nie wiem.
Dobra, będę na ciebie mówił.
Dziewczynka.
Dobra.
Nie, nie wiem.
Dobra, wchodzimy na tego i...
Dobra, jedziemy. Ale jedziemy.
Gdzie jedziemy? Jedziemy do Biedronki testować wojanki?
O, jajo!
Dobra, to jedziemy do Żabki, czy do Biedronki testować wojanki, bo słyszałem, że nowe wyszły, nie? To jedziemy, nie? Na razie jesteśmy w lasku takim. Ja tu nie powiem wam, co to za lasek. I tu wyjeżdżamy, tu wyjeżdżamy, tu wyjeżdżamy, ludzie! Dobra, oni tutaj za bardzo się nie orientują, tego powiem. A więc trochę słabo. Sorry za wszystkie ruchy, ale kurtkę mam i trochę. Dobra, sorry tam za wszystkie, jakby coś jeszcze nie mam nowego telefonu, więc gówniane może być nagrywanie. Czekajcie, to w ogóle działa to nagrywanie? Działa. Chyba. Chyba widzowie powinni wszystko widzieć. Tutaj mamy taką trochę dziwnie wyglądającą ścieżkę. Tam jest coś. Ja więc teraz nie powiem wam, żebyście nie wiedzieli, gdzie na pewno jestem. Też nie powiem wam miasta, nie powiem wam nic. Ulicę będę musiał pozamazywać i wszystko, żebyście nie widzieli.
Dobra, idzie.
Rejestrację też wam pozamazuję, żeby nie było.
To proszę, dasz mi to zaraz.
Co?
No proszę, dasz mi to zaraz.
Mów do mnie po pierwsze Alzur. Po drugie, ja nagrywam teraz w mózgu.
A po trzecie, gdzie my jesteśmy?
A po trzecie, to my jesteśmy na takiej ulicy i jak tam pojedziemy, to za jakiś czas dojedziemy do Biedronki. Może Biedronki.
Jedziemy!
Ej, widzę, wy nic nie widzicie? Nie, dobra, widzicie. To jedziemy, nie? Dobra, chodź. Jadymy! Jeszcze Willy się uczę, może będę umiał, ale jak na razie nie umiem. No wiecie, się no... I tak, widzowie, jak wiecie, robię Q&A, ale musicie mi napisać, możecie tutaj w komentarzach napisać mi pytania na te Q&A. Wrzuciłem w shortsa, ale nie mam żadnych komentarzy o pytaniach, a więc dawajcie, widzowie.
No, jakieś fajne komentarze z pytaniami, które mam powiedzieć się, na które mam odpowiedzieć. Nie na wszystkie odpowiem, na przykład na jaką mam na imię, nie powiem tego. Wiek mogę powiedzieć, no, miasta nie powiem raczej, bo to jeszcze za... To, żebym powiedział takie inne fajne rzeczy, to żebym pokazał twarz itp. Musicie wbić dość dużą ilość subów. Jak zadacie mi takie pytanie w komentarzach, to wtedy może na nie odpowiem. Co?
To nie nadąży.
<laughs> Widzowie, jeden nie nadąża. <laughs> Ja pierdzielę, w tyle został totalnie. No. I widzę, już niedługo będziemy mieli lepsze, ogólnie lepiej będziecie lepszą kamerę będziecie mieli, bo nowy telefon sobie kupuję i...
Ja się zablokowałem.
Czemu?
No TikTok mi się zablokował.
<laughs> Ja pierdzielę, no. Widzicie, no.
Ja mam ponad 6 lat, ziomuś.
Jak, to czemu ty masz kontrolę rosyjską?
Skąd ja wiesz, dlaczego ją mam?
<laughs> Ja umiem ją omijać, a więc...
Ja też ją umiem omijać, ale nie umiem się... Włączyć. Kurwa!
Co ci się stało?
Ja mam całe buty wywalone.
Jestem cały brudny.
No buty to każdy ma.
Znowu
To nie kupa, to jest piach.
Tak?
Taki piach jest w lesie całym.
Stumble Guys. Ten las jest taki brudny.
No, to co, jedziemy?
Kiedy gówno wyjść nie może, rób na lewie, to pomoże.
Tak. Dobra, jedziemy, chłopaki i dziewczyny. W sumie...
Jezu, co się słyszysz? Kiedy gówno wyjść nie może, rób na lewie.
Alzur!
Kiedy Alzur. Kiedy Alzur.
Tak.
O Jezu, Oluś, pokaż te świnki.
O ja.
To nie gówno, spoko raczej. To nie gówno, spoko. Raczej nie.
Raczej.
Dobra, jedziemy, widzowie sobie. <laughs> Ja pierdzielę. No to jedziemy trochę szybciej może? <laughs> On to widzowie nie wiem, on jedzie czy idzie, czy nie wiem co on robi. On idzie jeden na godzinę.
A ty to przytniesz chociaż całe, czy nie?
Co?
Ej, a chociaż sprawdź, czy to widać i to nie przeszkadza.
Widać.
Chodź co chwilę.
Poczekaj, weź to.
Czekaj, kiedy dzwonię do Anusi.
Widać, widać.
Mhm.
Sześć! Nie krzycz, tak kurde. No i widzowie, wy nigdy ich nie widzieliście na kanale. A i może z nimi będą się fajne filmy pojawiały w sensie.
Ej, ale wiesz, że teraz nie widać, a więc...
Dobra!
Musisz powtórzyć. Dobra, może tak nie.
Ale ja tego nie będę wycinał, nie? Będę twarz mu wycinał. No sorry za słaby mikrofon jak na razie, bo będzie mnie pewnie, słabo mnie dosyć pewnie słuchać. <laughs> Ale no wiecie, no jak się nagrywa na razie tak na szelkach, bo to na szelkach nagrywam, z samym telefonem na razie, no to no.
Już 24 grudnia będzie super telefon.
Tak, będzie dobra naprawdę kamera.
Może zdążymy coś nagrać.
Może coś nagramy, może w lato będą się pojawiały filmy na pewno, dosyć dużo, jak nie wyjadę.
Z.
No, też właśnie z wyjazdu.
My będziemy czasem razem wyjeżdżamy.
Tak, a więc...
Nawet na wycieczkach. Często jesteśmy razem na działce. Więc będą się
Dobra, zaraz wam kontynuować.
Tak, dziadku.
pojawiały też filmy z nami.
Tak, będą się pojawiały filmy z dwumetrowej dziury, którą sami wykopaliśmy łopatami.
Łopatami. Bez pomocy!
Dosłownie dorosłych.
Dobra, jedziemy!
Dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy, bo...
Opowiadamy, no kurczę, no.
Tak, gadamy do widzów.
Do Biedronki.
Ale wiesz, że nikt tego nawet nie obejrzy, bo nie będzie
Dlaczego? Tak.
Do Biedronki.
Do Biedronki no tu.
Live'y są lepsze.
O kuźwa! Tak suwa. Dobra, spoko, co ozdobił taksówkę. Możesz, tylko podjedź tu.
Dobra, widzowie, ogólnie teraz napiszcie w komentarzach, jaka jest ulubiona gra wasza. Napiszcie Lidl czy Biedronka, napiszcie Real czy Barca i napiszcie, uwaga, najważniejsze, YouTube Shorts czy TikTok.
Okej, ciekawe. Mam nadzieję, że nie dostanę żadnych jakichś nie wiadomo jakich prawnych rzeczy z tego powodu, że tutaj będziecie ten. Czekaj, tu musimy przejechać! Chłopaki i dziewczyny!
Chciałbym przypomnieć, że nagrywają...
Co ty Ja tego nie podaję, to na Q&A najwyżej podam.
Nie no, ale...
Wycinam to! Wypikuję to!
Dobra. Chciałbym powiedzieć widzowie, że
Kuźwa! Znowu to wypikuję. Znowu to wypikuję, serio.
tak dziwnie wygląda z tym telefonem.
No, <laughs> dlatego, że się na mnie wszyscy patrzą może. Ci, co przychodzą, widzowie, zostawcie suba i lajka za to poświęcenie. Dosłownie. Trochę to dziwnie wygląda, jak ma się szelki.
Gorsze jest to, że ty nawet nie zarabiasz.
No właśnie, więc zostawcie suba i lajka, nie?
Ale to też nie, że to musisz 40 chyba tysięcy godzin zrobić.
Co? Nie chyba. Muszę 1000 subów. Czekajcie, to się nagrywa?
Chłopie, to daleka droga.
No grywa się coś.
Pomóżcie moim...
Kim jesteśmy, debil, on wszystkie informacje podaje.
Gościu, ja...
<laughs> Dobra, tego nie wycinam.
Tego nie wycinam, dobra.
Też to wypikuję.
No dobra.
Gość podaje wszystkie informacje.
Ja nie powiem mojego.
Ale w sumie no, to Ali podał.
No
Dobra, i tak to wszystko wypikuję.
a moja siostra...
Mózg.
Proszę tutaj to usunąć.
A tak. Ja mam 13, a moja siostra...
Gościu, twój wiek zostawiam. I tej.
No dobra.
Dziewczyny nie. Kuźwa. Sznurówki mi się wkręcają w pedał.
Bo jesteś pedałem.
<laughs>
Tak, sorry, bo tutaj muszę co chwilę wyłączać dźwięk. Bo tutaj nasz chłopak, który tutaj był, cały czas podawał informacje, adresy jakieś, imienia, wiek itp. Musieliśmy to wymazać.
Gościu, twój wiek zostawiam. I tej.
No dobra.
Dziewczyny nie. Kuźwa. Sznurówki mi się wkręcają w pedał.
Bo jesteś pedałem.
<laughs>
A
Co ty zrobiłeś?
nie, no bo ja się...
Ej, chłopak! To jest chłopak, jestem Azur, jedyny. On jest chłopak, ty jesteś dziewczyna.
A gdzie jest ta Biedronka?
Ta Biedronka jeszcze kawałek.
Jest.
Ej, w sumie ja nie wiem gdzieś to... A nie, wiem już.
Ej, a my jesteśmy daleko od...
Od naszych domu?
No, jesteś...
Co?
No. Azur.
On się zatrzymał.
Ja pierdo. Zaraz ty to będziesz montował.
A ja ci współczuję montowania.
Gościu.
Ale wiesz, ja napiszę w komentarzach wszystkie twoje dane.
A wiesz, że ja to mogę zgłosić i usunąć?
No czemu? Oni siebie prędzej usuną.
Dlaczego?
No bo tak zobacz. A napisz na Discordzie, że jestem 11-letnią dziewczynką.
Co?
Do mnie.
Debil.
Ale do mnie.
Nie.
Raz.
Nie, bo ty wiem, co z tym zrobisz.
Co?
A w sumie tak wszystko prawie mogę zgłosić. To, co powiedziałeś, mogę zgłosić.
Oni cię od razu blokną, wiesz o tym.
Co?
Wiesz o tym?
Nie! Za komentarz, jeśli taki napiszesz z informacjami, to oni ciebie blokną.
Na Discordzie!
A, no i co z tego, że napiszesz na Discordzie cokolwiek?
Napisz na 15 lat i ci Discorda od razu zblokuję.
Te wszystkie tikety, które przyniosłem?
One się same większość zamykają mózgu.
Mhm.
Tak, byłam ustawiona.
Co się dzieje?
<laughs> Gościu, mam ustawione. Ej, może idźmy ulicą, co? Bardziej legalne.
Się, bo nie...
Alzur! Gościu, ty to chcesz montować? Jak nikt? Gościu, moje shortsy mają po 32 tysiące wyświetleń. Wcale to nie tak, że jeden.
Szymciu?
On rozmawia na filmie, nie?
Jedziesz po Carrefour. Widzimy się tam.
<laughs> Gość. Czekajcie, to się nagrywa?
Jedziesz po Carrefour, to jest trudne.
Czekajcie, się nagrywa wszystko?
Carrefour, nie, Leclerc.
Nagrywa się chyba, nie?
Jedziesz pod Leclerc.
Ej, 12
Tam nie słyszysz ja?
Nie! Nie pod Leclerc.
minut ilość. Ja pierdolę.
No na rower.
To go zostawimy po prostu, nie? Gość. Twarzy go nie widać. Ja wam widzowie nie powiem, gdzie my jesteśmy.
Ja nie mogę ci pomóc, bo ja...
Ale jesteśmy dość daleko od domów, bo no, na potrzeby filmów.
No.
Żebyście nie ogarnęli, gdzie mieszkam itp., nie? A ty co tutaj robisz?
No.
Ale ja piszę, okej?
Okej, to nie będę nagrywał może twojego telefonu.
Nie słyszę.
Dobra, ja jadę. Na razie.
Jedziemy, widzowie. Poczekajcie.
Dętka mu pękła.
Co?
Dętka mu pękła.
Aha.
No jedziemy.
Czekaj, Alzur, po pierwsze. Po drugie, ja tutaj ustawiam, czy jedziemy, czy nie. Ale jedziemy do Biedronki.
Alzur.
Po wojanki.
Nie, ja z tą nie wchodzę do Biedronki z takim...
<laughs> Zdajmy tą Biedronce. Tak, Biedronce to zdajmy, nie?
Muszę sobie...
Nie no, <laughs> strażnik mnie zaraz...
Co tu jedzie?
Nie no, kuźwa, pracownicy mnie wyjeją z tej Biedronki, że nagrywam ich. Nie? No kurde no.
Ej, weź to wyłącz na chwilę, bo muszę zastopować.
Ja to zastopuję w nagrywaniu, w montowaniu.
Wow.
Ty, wywaliło go chyba. Widzowie, wywaliło się, bo on powinien być tu. What the fuck. I tak to wytnę wszystko, bo to reklamy.
Czyli...
Ja pierdolę. Wiesz o tym, że kuźwa, oglądam se cokolwiek na ty, nagle mi się wyświetla reklama Wojana.
Ała, Alu!
Mogę jechać.
<laughs> Taka reklama.
Alus!
Ale ja nie mogę tak...
Weź się ogarnij!
Chłopak. Bo będę musiał to wszystko wycinać, chyba że mogę.
Jedźcie!
Jedziemy, dobra, chodźmy. Tylko ja się boję trochę o mój telefon, że teraz mi zleci i się zbije. Bo to trochę mało zaufane chyba.
Nawet jak zbije, to przynajmniej to...
Co? Ale jak ja to mam wrzucić?
Ty jesteś YouTube
Co?
YouTube cygan jesteś.
Co ty pierdolisz?
Marzenie zostać youtuberem takim jak Smile. Smile? Nie.
Rząd chce nas uciszyć.
Skąd ty to znasz?
<laughs> A skąd ty to znasz?
Dobra.
No a ja z YouTube'a, wiesz?
Mogę to nawet na YouTubie to
Tak! Uwierz, że tak! Ale czego? To jest żabka.
Bawiła to.
No, w żabkach jest tylko są dwa, a my jedziemy po inne wojanki.
Oryginalne. Nie.
I co mi tu przyszło? Nic mi nie przyszło.
Ale tego nowego
Nie wiem, co on gada.
Ej, mogę zaśpiewać? Mogę coś zaśpiewać? A wrzucić to?
Co?
A wrzucić tę piosenkę jeszcze?
Wiesz co, ja to wytnę, nie?
Prawa autorskie.
Tak. Niestety wszystko, co teraz gadamy, jest prawami autorskimi, a cały film wytnę i zostanie jedna sekunda filmu, gdzie nie gadamy.
Co się stało, że my jesteśmy?
Czego? Czego?
Jak to się stało, że my jesteśmy tutaj?
Nie słyszę cię!
Jak to się stało, że my...
Jak to się stało, że my jesteśmy już tutaj?
Normalnie. O. Ej, bo ta Biedronka w sumie jest o tu, tam. Kawałek tam.
No to czemu to nie No on to...
Jedziemy tam.
Ja.
Ale nie, to przejdź sobie przez bloki, okej.
Masz autyzm.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Przyspiesz ja.
To nie, to jest dziewczyna.
Ale co?
Nie może mieć innej nazwy.
Twoja?
Nie. To jest po prostu dziewczynka. Dobra, no. Ty jesteś jakiś...
A ty jesteś chłopakiem.
Co?
Co? Nie. Ja się zapytam, czy mamy...
Widzowie, a więc tak, jedziemy teraz do Biedronki, a więc wy teraz będziecie mieli albo przyspieszone tempo, albo ten, bo będziemy pewnie pierdzielili głupoty.
Widzowie, no udało nam się w końcu znaleźć wojanki, ale no niestety rozładował mi się telefon, nie miałem jak tego nagrać. Mogę wam to teraz opisać. One były takie, na początku były takie mdłe, takie, potem były strasznie chemiczne i na końcu takie słodkie. Takie się, wiecie, że jak bierzecie łyka, to najpierw czujecie mdłe, potem czujecie chemiczne, a potem czujecie Słodkie bardzo, w jednym łyku, nie? I to takie nie za dobre. Mi i im też nie za bardzo smakowało. Więc pa. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć i na razie pa.